Dziś obchodzimy wspomnienie świętego Mateusza Apostoła i święta Matka Kościół daje nam tego dnia wsłuchiwać się w czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Słyszymy: Zachęcam was, abyście postępowali w sposób godny powołania, jakim zostaliście wezwani, z całą pokorą i cichością, z cierpliwością, znosząc siebie nawzajem w miłości. I tu jest właśnie, myślę, tajemnica bycia chrześcijaninem, że chrześcijanin jest zaproszony, aby na wzór Jezusa Chrystusa kochać drugiego człowieka. I jak my możemy to robić? Aby móc kochać drugiego człowieka, jest potrzeba, abyśmy byli we wspólnocie. Dlaczego? Ponieważ dopiero wspólnota pozwala nam naprawdę zobaczyć, kim jesteśmy. Wspólnota ma takie piękne zadanie, mianowicie zadanie lustra. Ja mogę myśleć o sobie rzeczy wspaniałe. Mogę myśleć, że nie wiem, jestem jak pięknym człowiekiem. Tymczasem wystarczy jedno spojrzenie w lustro, aby zobaczyć, jaka jest prawda. Gdzie tkwi problem, gdzie jest trudność. Że z reguły osoby, które są takim lustrem, <laughs> my w sposób spontaniczny chcemy eliminować z naszego życia. Chcemy tych osób unikać. Dlaczego? Bo one sprawiają nam przykrość w znaczeniu psychologicznym, emocjonalnym. Bo jeżeli ktoś pokazuje mi, kim ja jestem, to znaczy, że ja nie mam cierpliwości. Naturalnie ludzie czasami <laughs> mówią tak, a on mnie wyprowadził z równowagi. A może trzeba było się zapytać, jak to się stało, co było w moim sercu, że ktoś potrafił wyprowadzić mnie z równowagi, to znaczy ktoś potrafił mi pokazać moje serce. Ja też mam takie osoby, że ze wszystkimi żyję w pokoju, a wystarczy, że się spotkam z jednym błogosławionym bratem i od razu okazuje się, że podchodzi mi ciśnienie, rośnie adrenalina na skutek takiego spotkania. I jakby w sposób spontaniczny chcemy takie osoby eliminować. Tymczasem właśnie paradoks polega na tym, że to one są tymi błogosławionymi, które pokazują nam prawdę o nas samych. Wyobraźmy sobie, że idziemy do lekarza i lekarz znajduje nam jakąś chorobę, a my idziemy do lekarza i mamy chorą rękę i robimy wszystko, żeby on tej ręki nie zobaczył. No to nie ma sensu. Właśnie idąc do lekarza jest potrzeba, żebyśmy wyciągnęli tę rękę chorą, pokazali, powiedzieli, zobacz, całe ciało jest zdrowe, ale ręka jest chora. Tak samo w naszym życiu duchowym jest potrzeba, abyśmy idąc do Jezusa właśnie stawiali te rzeczywistości, które są chore, które nas bolą, które potrzebują uzdrowienia. My często wstydzimy się ich chowamy i wtedy nie ma możliwości, aby Jezus je uzdrowił. I właśnie to znoszenie siebie nawzajem w miłości. To nie jest znoszenie takie stoickie, które mogłoby polegać na tym, że ja zacisnę zęby, nie będę nic po sobie pokazywał. Nie, nie o to chodzi. Właśnie chodzi o te spontaniczne reakcje, które się w nas rodzą.
I to jest dziełem Ducha Świętego. Tylko Duch Święty może doprowadzić nas do takiej sytuacji, że ja będę kochał tego drugiego, który może na przykład wyrządza mi też krzywdę. Może swoim postępowaniem tak się zachowuje, że ja na skutek jego cierpię. I teraz Pan Bóg, Jezus Chrystus przychodzi i mówi, zobaczcie, znoście siebie nawzajem w miłości. I Jezus Chrystus na szczęście nie tylko daje nam słowa, ale daje nam swój przykład. Mówi, zobacz, tak jak ja Ciebie umiłowałem, idąc za Ciebie na krzyż, kochając Ciebie, oddając za Ciebie swoje życie. Czasami jest też taka pokusa, że szukamy wspólnot albo miejsc w kościele, w których jeżeli się znajdziemy, wszyscy nas będą chwalili, mówili o nas dobrze, będą podziwiali to, co robimy. To nie jest wspólnota. To jest szukanie jakiegoś miejsca w kościele, w którym ja tak naprawdę chcę żyć w ułudzie, bo na skutek swoich kompleksów chcę błyszczeć przed innymi, przede wszystkim przed samym sobą. Więc wspólnota jest tylko wtedy wspólnotą, nie kiedy ty coś dla niej robisz, ale kiedy ty w tej wspólnocie jesteś i ta wspólnota może ci mówić prawdę o tobie. Nie każdy chce nam mówić prawdę o nas. Dopiero musimy znaleźć człowieka, który będzie nas kochać, żeby mógł nam powiedzieć prawdę o nas z miłością. Dlatego naprawdę powinniśmy błogosławić i być wdzięczni Panu Bogu za ludzi, którym nam daje we wspólnocie, <laughs> którzy są zawsze boleśni dla nas, którzy mówią nam prawdę, że jeszcze nie jesteśmy chrześcijanami, że naprawdę dzisiaj znowu musimy wstawać na nowo, podnosić ręce do Boga i prosić, aby się nad nami zmiłował, abyśmy mieli miłość do drugiego człowieka. I to zdanie znoście siebie nawzajem w miłości jest też takim jednym wezwaniem. Jest taka jedna osoba, którą Pan Bóg bardzo chce, abyś znosił, abyś znosiła w miłości. Mianowicie to jesteś ty sam. To jest też zaproszenie, które dzisiaj przychodzi od Pana Boga w stosunku do ciebie i do mnie. I Pan Bóg mówi, znoś siebie w miłości, tak jak ja ciebie znoszę. My często siebie nienawidzimy. Myślę, że większość z nas ma dobre intencje, ma wielkie pragnienia bycia chrześcijaninem, ma aspiracje do naprawdę bycia człowiekiem, który ma w sercu dobre intencje, szlachetne, żebyśmy byli ludźmi prawymi, abyśmy nie grzeszyli. To nie jest zachęta do grzechu, to co teraz mówię. Ale Pan Bóg mówi, zaakceptuj dzisiaj swoją słabą ludzką kondycję człowieka takiego, jakim jesteś. Zaakceptuj, dlaczego masz prawo, żeby to zaakceptować, bo ja Ciebie kocham. To nie znaczy teraz powiedzieć, okej, ja już nie muszę nic w życiu robić, nie muszę nad sobą pracować, nie muszę zapierać się samego siebie. Nie. Pismo Święte trzeba brać w całości. Słowo Boże mówi, kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, mówi Jezus Chrystus. Więc jesteśmy zaproszeni do zapierania się samych siebie, do walczenia z tym, co jest grzechem, do odrzucania tego, do pójścia za Jezusem. Ale Jezus dzisiaj przychodzi i mówi: przyjmij siebie takiego, jakim jesteś dzisiaj, bo ja Ciebie kocham. Moje spojrzenie z krzyża nie jest spojrzeniem, które będzie dotyczyło Ciebie, kiedy będziesz lepszy. Jest spojrzeniem, które patrzy na Ciebie dzisiaj, grzesznika, słabego człowieka. Tak jak Jezus spojrzał na Lewiego w Ewangelii dzisiejszej i powołuje grzesznika, żeby poszedł za nim. Takiego, jakim był. Nie powołał człowieka doskonałego. Powołał grzesznika, odrzuconego przez innych. I dzisiaj tak samo przychodzi Pan Bóg i mówi: pójdź za mną, taki jaki jesteś. Nie wstydź się, ale też nie chciej grać, nie chciej udawać innego, lepszego, bo to jest hipokryzja, to nas tylko od Boga oddziela. Żebyśmy mieli odwagę stawania w prawdzie przed samymi sobą, żebyśmy mieli odwagę stawania w prawdzie przed wspólnotą, w której żyjemy, w której się formujemy, daj Boże. Żebyśmy mieli odwagę stawać w prawdzie przed Panem Bogiem, tacy, jacy jesteśmy, grzeszni, słabi, prosząc Boga, aby miał miłosierdzie nad nami, aby dawał nam Ducha Świętego, abyśmy też potrafili pokochać samych siebie, takich, jacy jesteśmy dzisiaj. Jutro zależy od Boga. Przyjmijmy tę łaskę, prośmy, aby Bóg, właśnie kiedy modlimy się, aby chcemy znosić innych w miłości, abyśmy również chcieli z taką pokorą znosić samych siebie, prosząc Boga pokornie o nawrócenie, abyśmy mogli się stawać tak jak On, żeby świat mógł zobaczyć dzisiaj Jezusa Chrystusa, który pragnie przyjść w Twojej postaci, w postaci Ciebie i w postaci mnie, do tego pokolenia, które cierpi i szuka Boga, szuka Zbawiciela. Niech Bóg zmiłuje się nad nami, niech daje nam wiele pokory, niech daje nam swojego Ducha Świętego. Amen.